From this moment today,
Być może to, co teraz powiem, cię nieco zaszokuje. Nie ma takiej szatańskiej warowni na świecie, która nie zostałaby zburzona, jeżeli tylko Boże dzieci pojednałyby się z Bogiem i padłyby na kolana jako jedna armia.
may be really shocking now. There is no stronghold on earth that Satan has built up that will not down if the children of God unite with God and get on their knees.
I dotyczy to również ciebie, od dnia, w którym to usłyszałeś, do końca twoich dni.
America!
Ameryko, twoim największym niebezpieczeństwem nie jest islam, jak również nie to, kiedy niewłaściwi politycy dojdą do władzy.
The greatest danger is not Islam. It's not the wrong politicians in power.
Największym niebezpieczeństwem dla Ameryki jest to, kiedy Boże dzieci nie są pojednane z Bogiem i nie trwają na swoich kolanach w walce przeciwko swojemu wrogu.
The only danger to America honors promises. Right of God get on their knees against our enemies.
I nie chcecie wiedzieć, co stanie się z waszym narodem, jeżeli szybko się do tego nie zastosujecie.
You won't know what's left of your nation, the Christians, if you don't that fast.
Dotyczy to więc również ciebie.
If you don't seek God and get right with God.
Jeżeli nie będziesz szukał Jego oblicza, nie pojednasz się z Nim. O przebudzeniu nie świadczy frekwencja, to nic nie znaczy.
Revival is not attended. Rubbish. Crowds mean
Tłumy tak naprawdę nic nie znaczą, ponieważ gdyby tak było, wówczas świadkowie Jehowi przeżywaliby największe przebudzenie w historii.
otherwise, those revival is when God's people to this book
Przebudzenie następuje wtedy, kiedy Boży lud powraca do tej księgi bezwstydnie, bezkompromisowo, nie podważając autorytetu Bożego Słowa, nawet jeżeli macie to kosztować utratę wszystkich miłujących grzech grzeszników jednego dnia.
in their unashamedly, apologetically, it's always rather than a row full of people, hypocrites who wanted to not
Wolę mieć trzy pełne rzędy ludzi, którzy kochają tą księgę, niż kościół pełen hipokrytów, którzy chcą tylko i wyłącznie rozrywki, ale nie tej księgi.
get revival at the same time in substance. To hear
To będzie test dla twojego kościoła i dla ciebie samego.
Revival is when back
Przebudzeniem możesz nazwać to, kiedy będą przychodzić do ciebie ludzie i będą chcieli Bożego Słowa i tylko Jego.
all those who compromise and the evidence that they have of this book
Przebudzeniem można nazwać czas, kiedy ludzie przestają żyć w kompromisie, jak również to, kiedy zaczynają szukać desperacko Boga.
is first.
A jednym z głównych dowodów na to wszystko jest to, kiedy ta księga staje się pierwsza, jak również i ostatnia, jako dzienny priorytet. Bez znaczenia, co inni o tym mówią. Bracie, przyjdź proszę i prowadź nas do Chrystusa.